Cześć, ja jestem Przemek, jestem przewodnikiem turystycznym i pokazuję ciekawostki na TikToku. Asklepios, czyli de facto znany z rzymskiej mitologii jako Eskulap, którego mamy przy każdej aptece, to gość, któremu wybudowano takie świątynie jak ta, w Epidavros. A jak wyglądało leczenie w świątyni Asklepiosa? No, ciekawie całkiem, ponieważ funkcjonowało to w ten sposób, że przychodzono tutaj, zastanawiano się nad tym, w jaki sposób powinno się złożyć ofiary, odprawić specjalny post, a następnie w tym miejscu zasypiano, myśląc o Bogu Asklepiosie. Ludzie, którzy przychodzili tutaj się wyleczyć, przeżywali różnego rodzaju mistyczne sny. W ciągu tych snów na przykład do osoby, która była ślepa, przychodził Asklepios, dotykał jej oczu i okazywało się, że budziła się już widząc. Na przykład kobieta, która nie mogła zajść w ciążę, czasami czuła, jak we śnie Asklepios dotyka jej brzucha i wtedy okazywało się, że zaczyna być płodna. Więc te sny działały troszeczkę prawdopodobnie psychoterapeutycznie. Ludzie czuli więź z tym miejscem. Funkcjonowała tutaj pewnego rodzaju niezwykła magia albo efekt autopsychoterapii. Czyli w ciągu snów można było się zwyczajnie uleczyć. No tak samo jak w ciągu normalnego snu mamy regenerację i dzięki temu budzimy się i czujemy się lepiej. Ale to miejsce ma swoją przepiękną, świątynną atmosferę i ta magia unosi się tutaj trochę w powietrzu. Połączona z teatrem w Epidavros jest to naprawdę perełka w świecie starożytnej Grecji.